dziesięć procent więcej od nieruchomości, pięć procent od środku transportu. Taka była propozycja burmistrza miasta Dębica Mariusza Szewczyka dotycząca zmian w podatkach. Radni odrzucili projekt. Głosy w sprawie zmiany były podzielone.
Na co ta podwyżka do podatku? Po to, żeby pokryć te wszystkie straty, które od dawna Rada Miasta mówiła, że to się należy. To się należy firmom i trzeba prowadzić dyscyplinę finansową tak, żeby właśnie nie podnosić tych podatków. To jest przykład naoczny M K S kupę lat. Tylko ta spółka miała problemy. Inna spółka akurat, wszystkie spółki w mieście, podwyżka wody, klas do góry. Podwyżka centralnego, pach do góry. Ale M K S? Nie. Wy się nie będziecie rozwijać, bo my tutaj będziemy was kontrolować. Trzy audyty trzeba zrobić, dopiero wtedy wam zapłacimy i to przy sesji, którą mieliśmy podnieść podatki. I jeszcze trzeba było do sądu chodzić. To jest y, ogólnie moje takie stwierdzenie, że w tej chwili to naprawdę ci, co zagłosowali za podwyżką podatków, to są, to są, jesteście panowie radni i państwo radne, że ze względu tylko na to, żeby pokryć te koszty właśnie, które od lat, od lat były przez sąd nakazane, że miasto to ma zapłacić. Tak się nie robi. Nigdy to miasto się nie będzie rozwijać, jeżeli będzie w ten sposób działać. Jak się wali, to wtedy ręka w górę i podatki podnosimy. Nie tędy droga.
Jest zagrożenie takie, że skoro nie ma pieniędzy, no to nie ma też inwestycji. To jasno trzeba mieszkańcom powiedzieć, że pewne rzeczy, te wnioski, które tam były składane, na przykład ulica Kopernika, Rzeszowska czy Tuwima, no tam są tak fatalne, prawda, te nawierzchnie, więc to należałoby zrobić. Niestety na to praktycznie pieniędzy nie będzie.
Tak, od dwa tysiące trzynastego nie podnosimy podatków. Wniosków do budżetu drogowych, chodnikowych, jeszcze innych jest mnóstwo. No ale te pieniądze w cudowny sposób mają się znaleźć. No nie, nie bardzo. Wszystkie gminy ościenne borykają się z budżetami tegorocznymi i to jest konieczność. I to, proszę Państwa, jest konieczność.
Mam mieszane uczucia, bo brak konsekwencji. Jeśli Rada oczekuje od burmistrza, od władz miasta inwestycji różnego rodzaju, jeśli przedstawia się rachunek ekonomiczny, który nie pozwala na realizację choćby nawet takich podstawowych rzeczy, a z drugiej strony burmistrz proponując drobną podwyżkę, bo tu nie padło dzisiaj, a mogło paść, podwyżka w skali roku około dwadzieścia złotych wzrostu na, mieszka-, na numer domu, na nieruchomość, to naprawdę to jest godna podjęcia, według mojej oceny, ta podwyżka po to, żeby realizować bardzo duże, ciekawe przedsięwzięcia. I tutaj myślę, że odgrywa rolę niemerytoryczność, ale no, przeciwne zdanie. Przeciwne zdanie, które skutkuje właśnie takimi rzeczami, o których mówię.
W obecnym przedstawionym budżecie trzydzieści milionów jest na inwestycje, z tego milion sto jest z budżetu obywatelskiego, które w głosowaniu wrześniowym wygrały te Te propozycje i tak naprawdę chyba na tym się zakończy, bo jest tam jeszcze przewidziany remont lodowiska, rewitalizacja parku Skarbka, ale raczej poza tym nie spodziewajmy się, że ulice, które bardzo oczekują na remont typu Gawrzyłowska, Sportowa, Brzegowa, no zobaczmy, jaka jest Wyrobka czy, czy Sobieskiego, no nieprędko będą remontowane. Dębica nie podnosiła podatków od dwa tysiące trzynastego roku, czyli sześć lat. Tak naprawdę jakby nawet, dziwię się, że poprzednia rada choćby nawet o stopień inflacji nie podniosła. To jest jakiś wpływ do budżetu, jakieś sześćset tysięcy na rok. sześć lat razy sześćset tysięcy to jest prawie trzy miliony sześćset przeszło koło nosa właśnie przez takie decyzje. Zauważmy, że podatki podnoszą generalnie praktycznie wszystkie, wszystkie gminy. Gmina Dębica od dwóch lat już podnosi podatki. Gmina Pilzno, Jasło, Ropczyce, Sędziszów, Tarnobrzeg. Wszystkie w tym roku podniosły na dwa tysiące dwudziesty rok podatki.
Przedsiębiorcy chcą mieć korzystne warunki do prowadzenia działalności gospodarczej. Jeżeli chcemy kogoś przyciągać do prowadzenia tej działalności, to musi być dobra też jakby tutaj kwestia klina podatkowego i warunków podatkowych. Przedstawiono nam argumenty, że pozostałe gminy mają wyższe podatki. Dla nas to będzie argument, żeby przyciągnąć tych mieszkańców w ewentualnych referendach o przyłączeniu części poszczególnych gmin do, do miasta. Patrzcie, mamy niższe podatki, zapraszamy do Dębicy, tak? Pan burmistrz informował nas, jako Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości, że jeżeli byłoby to podniesienie podatków, to jednocześnie też znajdą się pieniądze na podwyżki dla pracowników i na jakieś inwestycje. Po czym kilka dni dosłownie później projekt budżetu wpływa, podwyżki podatku są wpisane w budżet, podwyżek dla pracowników nie ma poza wyrównaniem do minimalnej pensji, jest założone zwolnienie dziewięciu osób, redukcja o dziewięć etatów, nie licząc samej oświaty, a inwestycji tyle co kot napłakał, więc no jest trudno nam tutaj ufać burmistrzowi, skoro w ciągu kilku dni diametralnie zmienia się sytuacja.
Wszyscy radni zwrócili się do burmistrza o realizację jakichś tam zadań. Nawet lokalna prasa o tym pisała, prawda, że radni jakieś tam mają swoje potrzeby. No i w tej chwili głosowanie przeciw, no to jest takie wychodzenie troszkę nie fair, nie fair, bo, bo to jest taka gra, że no chcielibyśmy coś robić, a z drugiej strony nie chcielibyśmy, żeby ponosić koszty tego. Tym bardziej jak zapytałem niektórych radnych, jak mają, jaki mają zamiar, w jaki sposób chcą realizować te, te swoje zadania, no nie uzyskałem odpowiedzi jakiejś takiej konkretnej, jakiejś sensownej, tylko że no, trzeba by się kierować rozsądkiem tego. No, niestety y, okazało się na sesji, że ten rozsądek został gdzieś y, zaprzepaszczony, a wzięła górę dyscyplina partyjna.
Ten budżet musi być takim bardzo mocno oszczędnościowym budżetem, bez podnoszenia podatków. No w tym roku ewentualnie drobne inwestycje będziemy Możemy wykonać, ale większych inwestycji na większą skalę, większej ilości tych inwestycji w tym roku po prostu, w przyszłym roku budżetowym po prostu będzie mniej. I, i to trzeba sobie zdać sprawę i trzeba się z tym zgodzić. Wiadomo, że niektórzy mieszkańcy mogą być zadowoleni, że mieli obiecane na przyszły rok jakąś tam budowę chodnika, drogi, poprawę infrastruktury, ale no niestety musimy poczekać. Jest to na pewno niepopularne to, co mówię, no ale tak samo jak mamy w domu braki finansowe, no to budujemy tylko fundament, a nie wykańczamy albo nie budujemy dalej domu. No, rok będzie chudy taki, no niestety.
Musimy zastanowić się, wie pani, jak to zrobić z tego względu, że musimy usiąść, czy to zrobimy jeden procent, bo budżet jest ponad dwieście milionów, także jeden procent byłyby te pieniądze. A jeżeli nie, no to zobaczymy, czy, czy zdejmiemy jakieś zadanie większe. No musimy usiąść.
Nowe stawki miały obowiązywać od dwa tysiące dwudziestego roku. Czy temat wzrostu podatków zostanie jeszcze podjęty na posiedzeniach Rady Miejskiej, okaże się dopiero, gdy poznamy porządek obrad kolejnego spotkania radców.